czterdzieści minut jesteśmy w tej akcji. Ja y, jeszcze nie zacząłem lepić pierogów, nie? Więc wszystkim, którzy są ze mną, mamo, dziękuję, że oglądasz. <laughs> Może tak sobie mnie puścicie na święta i będziecie ten, razem ze mną robić pierogi. Proporcje weź mnie nie pytaj. <laughs> Ktoś mnie spyta o przepis na to, to jakby, nie wiem, wpiszcie sobie w Google pierogi, nie? <laughs> Bo ja tu jadę w ogóle z głowy, jak mi mama kiedyś mówiła. Każdy Polak wie, jak robić pierogi, to najlepiej jakby w ogóle jak ktoś nie wie, jak robić pierogi, to ja nie wiem, nie? To chyba trzeba zacząć odbierać te um, paszporty. <laughs> Jak ktoś ma natury, naturyzację, nie? Czyli staje się tam, jest obywatelem Polski teraz, to powinno z jedno z zadań to było, że zrobienie pierogów. W ogóle z Ubudu do, do, pojechaliśmy do Uluwatu, nie? Wy sobie zobaczcie na mapie, gdzie to jest. Półtorej godziny jechaliśmy trzydzieści kilometrów w spalinach. I ja tam prawie zemdlałem, nie? Bo to mieszkamy w Irlandii, w ogóle w Irlandii, jak sprawdzicie sobie e, jakość powietrza, to jest cały czas zielona na tej mapce. Jest taka mapka jakości powietrza. To w Poznaniu to zwykle nie, nie jest za spoko i w ogóle w Polsce jest tak średnio. Nie wiem, coś tam łazi po mnie, jakaś mrówka czy coś. E, muszę sobie pochuchać. Albo mucha. Tutaj są też takie natrętne muchy jak w Polsce. Taki motyw, że w ogóle ostatnio myślałem o tym, że mam dużo wspólnego z zombies, nie? Bo zombies to jakby mega lubią flesh, nie? Taki idea, że o, i zawsze w tych wszystkich horrorach boimy się zombies, nie? I ostatnio tak do mnie doszło, że przecież my jemy mięso. I czasami trochę jesteśmy jak zombies w życiu, nie? E, no ale dobra. Mega zabawa, kurde, studia filmowe. E, dobry klimat na maksa, mega się ubawiłem, przez cztery lata mega imprezy, zrobiliśmy jakieś tam filmy, oczywiście, nie? I teraz mam takie skille zajebiste, <laughs> że mogę was pomęczyć w ogóle nagrywaniem na swoim iPhone'ie, nie? E, skończyłem te studia i w Irlandii zacząłem robić w ogóle komercję na maksa, nie? Czyli e, zacząłem robić reklamy. Zacząłem robić dużo tych reklam. E, pracowałem sobie z jakąś taką firmą, advertising agency i dla nich robiłem content na maksa. Filmowałem, edytowałem, reżyserowałem trochę i wpadłem w taki tunel robienia tego contentu non-stop i czy tych videos. I powiem wam, że zrobiłem ich tysiąc, około tysiąc. osiemset trzydzieści trzy dokładnie w czasie, kiedy jakby zrezygnowałem z tej pracy, ale potem robiłem rzeczy jakby total dla siebie jako, jako samozatrudniona osoba, więc trochę się jeszcze dobiło tych reklam, ale w ciągu półtora roku narąbałem ich osiemset trzydzieści trzy, dokładnie liczyłem wszystko.
Nie spałem po nocach, pracowałem, nie wiem, sześćdziesiąt godzin, kurde, nie wiem, siedem dni w tygodniu, nie? Mam w ogóle jeden obraz chcę sobie jakby wydrukować, gdzie w notatkach na swoim komputerze, i to jest chyba ok tutaj z tym mięsem, Uff, w notatkach na swoim komputerze znalazłem, słuchajcie, e, taki e, kur... Wy się wysłów, koleś! Znalazłem sobie notatki, w których po prostu było dużo literek nawalone, nie? Takie A, O, A, I, A, E, zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I mówię, kurde, o co chodzi, nie? Czy jakiś pies mi wjechał na klawiaturę, czy coś? I potem sobie przypomniałem, że ja po prostu edytowałem do trzeciej w nocy dla jakichś tam klientów, którzy są mega ważni. Jakby żaden klient nie jest na tyle ważny, żeby napierdalać do trzeciej w nocy, nie? Jak napierdalacie dla kogoś do trzeciej w nocy, to jakby wasze zdrowie i życie jest ważniejsze. I sen. O trzeciej powinniśmy spać. Tutaj się z wami dzielę teraz swoim tym yy, wiedzą. Więc po prostu ja zasnąłem na tej klawiaturze. I śpiąc na tej klawiaturze odcisnąłem dla siebie taką oto wiadomość. Pff, ale dużo się nauczyłem. Cieszę się, że to się wydarzyło. Dużo jest tutaj tych jaszczurek. I ja mega lubię jaszczurki. Ja w ogóle kocham jaszczurki. Jedna taka spadła obok mnie, ale to chyba gecko się nazywa, nie? Taka duża jaszczurka. Spadło z drzewa, nie wiem, rozmawiałem ze swoim znajomym, wysłałem wiadomość na WhatsAppie, mówię, ty Bali, jakie zajebiście, w ogóle fajnie, tutaj jesteśmy w domu, mamy, nie wiem, basen. No i za chwilę ten gecko, puf, jeb, z obok mnie. Spojrzał na mnie, ja spojrzałem na niego, taki moment, spojrzenie, widzę jego oczy, on widzi moje oczy. Myślę, że może zamacha, ale no nie, yy, spierdala, nie? I tak w ogóle po prostu jak ruszył gdzieś, to się kurzyło, nie? Mówię, ja nigdy nie widziałem, że one są takie szybkie. Ale mi się wydaje, że te geckos, to one wpierdalają pająki. I tutaj pająki są, pająki są, w ogóle pająki lubią tu skakać, nie? Więc jak jest przy tobą jakiś pająk, to on może tak puf, nie? Ale one są małe wszystkie, są też duże, są też tu gigantyczne pająki. Ale one są gdzieś tam w lesie, nie? Tam, tam gdzieś. E, jeszcze ich nie, nie widziałem. Widzieliśmy takie, na, na, które sobie wisiały gdzieś tam z daleka. E, przyzwyczaiłem się powoli do pająków, nie? Jakby mam jeszcze taki trochę nie za bardzo klimat z pająkami jakby. Jak używacie słonecznikowego, słonecznikowego oleju, to proszę, nie. Słonecznikowy olej mega sprawia, że się starzejesz, że wyglądasz brzydko, zmarszczki od tego wychodzą i w ogóle twoje ciało się rozpada od rzepaku. Nie od rzepaku, od słonecznika, ale rzepak też nie jest za spoko, ale dobra, to sobie możecie poglądać youtubersów, którzy o tym rozmawiają, mówią, dzielą się. E, jakby co, to Sławek was ostrzegał.
Troszeczkę olive oil. O, o, o ja. No tu w Bali wszystko jest, nie? Generalnie jedziesz do sklepu. Irlandzkie czekolady są, polskich nie ma. Jakby co. E, nie wiem czemu tak. Mamo, spoko, wiem jak zrobić pierogi. Opowiem wam o mojej babci, Zofii Cugier. Babcia mega, w ogóle ogień, zajebista kobieta. E, I pyzy, jakie robiła babcia, to jest mega e, zajebiście, mega e, jakby chciałbym wrócić do tych czasów pięknych lat dziewięćdziesiątych, gdzie Sławek ma, kurde, nie wiem, osiem lat, dziesięć lat. <laughs> I babcia, która robi nam pyzy. To były czasy, to były czasy. Inna mąka, inni ludzie, inne pyzy. Babcia miała taki motyw, że nie lubiła, że ja gotuję, bo facet to powinien pracować na ogrodzie, gdzieś coś robić, a lubiłem gotować, nie? E, bardzo. I babci to wkurzało trochę, bo ona była od gotowania, nie? Czuła, że jakby tam zabieram jej <laughs> pracę. I e, jak piekłem ciasta, no to ona podchodziła do piekarnika i wyłączała mi ten piekarnik na dziesięć minut przed tym, jak to ciasto było gotowe. Ono zawsze oklapło, zrobiło się zakalcem i potem mówiła, że Sławko, no ale ty zostaw mi to pieczenie, bo ty to tak średnio, średnio, nie? I ona lubiła, ona taka kobieta starej daty, te wszystkie kasie margaryny, to ona tego nie lubiła, nie? Bo ja jestem z czasów, gdzie wszyscy napierdalali ciasta na kasi, nie? Się kupowało margarynę. I ona smalec, nie? Po prostu brała kostkę smalca i robiła, robiła ciasto, nie? E, I to potem smakowało jak ten smalec, nie? Więc jakby hu, e, mega nie lubiłem tych ciast. A teraz powiem wam, że ja bym sobie zjadł ten kawałek ciasta babci ze smalcem, doktora Oetkera, w ogóle krem, e, galaretka, truskaweczki z ogrodu, chemia, która jeszcze nie zabijała, <laughs> albo zabijała jeszcze bardziej. Nie wiem, ja jeszcze żyję, jest spoko. Dobra, ciasto jest, ciasto jest fajne. Jest takie, jest takie, nie? Takie e, spoko, chyba będzie spoko do rozwałkowania. Może by dodałbym jeszcze trochę wody, ale trochę się boję, chociaż nie lepi się do, fajnie nie lepi się do stołu, nie? Więc będzie można tak rozwałkować na stole i potem mam nadzieję, że się fajnie odlepi od tego stołu. Nie wiem, ktoś miał jakieś pytania do mojego żywota? Walcie wiadomości, nie bójcie się. Uuu. Znowu mi się przekląć chciało. Mamo, sorry, takiego syna wychowałaś. E, Kiedyś przyjechała do mnie kumpela z Budapesztu, Nora, pozdrawiam. Nora niestety nie zna polskiego. I e, z mamą gadałem w kuchni, rozmowa po latach i mówię, mamo, ku-, wa, <laughs> życie w Irlandii, bla, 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 a Nora wjeżdża, jak ty mówisz do swojej mamy? To cześć, to tutaj odnalazła się Klaudia, wróciła z powrotem, więc możemy razem porobić, po, pokleić, pokleić pierogi.
Cześć. Mama zawsze mówiła, że mam małe rączki, więc muszę kleić.
Tak?
<laughs>
Dobrze, to ja będę wałkować. Także wałek za dziesięć złotych. Trochę, kurde, kipsko. Tutaj się woda rozlała. Może go pod to?
Nie wiem, no klei się, nie?
Okej, nie? Okej się, nie? Okej się. Dodałem trochę tego kminku do, do, do farszu, więc myślę, że spoko.
Mhm. Pamiętam, Sławku, jak mnie spotkałeś i powiedziałeś ci, Sławku, Klaudio, jak kiedykolwiek coś dodasz z kminkiem do mojego jedzenia, to, to koniec.
To koniec z nami. Tak, no.
I, i co, co się zmieniło w twoim podejściu?
To, że jak Kla-, Klaudia, jak Klaudię poznałem, to byłem roweganinem, nie? A teraz mięso wpieprzam, także ten. Ja mogę pośpiewać piosenkę w tym momencie, jak e, rozwałkowujemy ciasto. E, pamiętam taką polską piosenkę, e, która mniej więcej tak leciała. Melancholia to kolia z film niebieskich, co są jak pineski, gdzie człowiek na to z nieuwagi, na małe kuj, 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 idź pan w chuj z taką kolią, co robi duszę niespokojną. Pablo dzwoni do mnie, proponuje narkotyki. To się wytnie, nie? Ten, żeby, no, kamera dwa, Klaudia.
Wyfutydżuję.
Ten, tutaj udowodnimy, że robimy pierogi, żeby może tam stamtąd wszystko nie widzicie. To jest, to jest nasz stół tutaj. E, o kurde, tutaj tak. E,
Ugryzło.
tak. To w Bali jesteś, to możecie ten aligator,
No, krokodyl.
krokodyl. E, no, także tutaj mamy, tutaj mamy nasze ciasto na pierogi. E, fajna ta mąka taka. Fajnie się klei to ciasto. Tutaj mamy farsz. Klaudia już przestała filmować, także dobra.
A miałam jeszcze filmować?
Nie, spoko.
Bo nie wiem, kółeczka po prostu były.
Dobra. Najazd na pieroga. Pierwszy pieróg jest e, faszerowany.
Trochę pełny chyba, nie? Ale,
No trochę może za dużo tego, ale dobrze, to będzie taki wypakowany pieróg, nie?
ale nie, będzie okej, bo
Tak?
Jest pierwszy pieróg w Bali.
Pierwszy pieróg w Bali.
O, no, pierwszy baleński polski pieróg domowej roboty, nie?
Jaki ładny.
Bo, no, zajebisty, bardzo ładny, mega mi się podoba. No mrówek nie ma, patrz, nie?
Cianie.
Ale bo mieliśmy w ogóle e, tutaj trochę pospadało jedzenia i po prostu było mnóstwo mrówek, które już spieprzały z tym jedzeniem sobie tam do swojej dziupli, nie? Ale zrobiliśmy czystki. No, niestety. Awe, mrówki, goodbye. Babcia też włosy w pyzy wkładała. I jedli wszyscy. Nikt nie narzekał, nie? Respekt był, nie tak jak teraz, że dzieci od razu eee, babciu, włos, babciu. I babcia jest
Sanepid przyjdzie.
odesłana do sanepid ją, kurde, do domu starców, nie? Już nie ma babci. Te czasy jeszcze są tutaj właśnie w Indonezji. E, może jest taki trochę, mówiąc grubiańsko, syf, ale... Czy tu znowu włos? Nie. Ten. Ale jest tu taka wolność, jakaś takie poczucie wolności. Zgodzisz się ze mną, że tutaj jest jakieś poczucie wolności?
Nie jest, można sobie wszędzie na skuterku, jakby nie ma w ogóle...
Można sobie na skuterku. Policja cię czasami zatrzyma, zapłacisz dziesięć, te sto złotych mandatu i jedziesz dalej, nie? Tak jak w Polsce kiedyś.
Nie ma w ogóle znaków drogowych.
A nie ma znaków drogowych.
Limitów prędkości.
Ty, ja nie zauważyłem, że nie ma znaków drogowych.
Limitów prędkości też nie ma.
No, mega chill jest, mega jakby... No, wszyscy się do siebie uśmiechają, mówią cześć, dzień dobry, jak tam?
Community.
Ceremonia? Ceremonia?
Ceremonia?
Kurde, ceremonia znowu? Johnny, ceremonia, kurde. Czy jak Johnny, Johnny, Johnny.
Johnny, Jo, Jo, Bali, Bali,
Typical Balinese name, Johnny.
Balijczyk Johnny, standard.
No. Jest tutaj już tyle tych pierogów zrobionych i e, no, myślę, że zamkniemy budę za chwilę, bo to ile można robić, nie? Tutaj mamy resztę kurczaczka, mamy sok, mamy faszer, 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 faszer. Klaudia jest też. I oto piękne pierogi gotowe, cudowne. No ale jeszcze tej cebulki. Klaudia tutaj umieszcza cebulę na pierogach. Pierogi są skończone, e, istnieją, są ugotowane. Ja sobie teraz spróbuję tego pieroga. A tutaj jest, tak, tak wygląda pieróg. Mm. Zajebisty taki.
Jak taka gyoza.
Mm. Mm.
Tylko gyoza, gyoza po polsku.
Mhm.
Mm.
O.
No.
Dobra, to my je dokończymy. Wam mówimy dzięki za zostanie z nami przez całe wideo. No i e, będziemy wrzucać coś po polsku z Bali, z życia, ze świata. Jak e, czujecie vibe i chcecie czasami sobie z nami pobyć, to zapraszamy. A teraz to cześć, pa.
Ciao. <laughs>